Dobra. <clears throat> Elson z tej strony, witam was bardzo serdecznie w poniedziałkowym odcinku z prezentacji modów. Dzisiaj wpadły na Ursusy i Zetory. Proszę zobaczyć, ile ich tu jest. <laughs> Więc zaczynamy od początku. Mamy Ursusa 1212. Ursus oczywiście od Kasztana. Bardzo fajnie on tu wygląda. Proszę zobaczyć. Wszystko fajnie. Wszystko się świeci. Kogutów oczywiście nie ma. Możemy go odpalić. Zobaczyć, jakie ma dźwięki. Do przodu, do tyłu. Jak w środku wygląda, jak skręca się fajnie. Po prostu bardzo fajny ciągnik, tak? <clears throat> Ursusik 12, 14, nie? Bo chciałem powiedzieć 12, 12. O nie, 12, 12, sorry, mi się pomyliło z innym ciągnikiem. Dobra. Jak sklep się otwierało tutaj? Okej. Idziemy do sklepiku, żeby wam go pokazać oczywiście w sklepie. No oczywiście mody to są na najlepsze mody oczywiście na konsolę. No i co tu mamy? O, ciągnik 12, 12. Co mu nim możemy robić? Możemy mu zmieniać kolorki. Możemy mu dać różne kolorki. Nam Kasztan dał do możliwości. Stwierdziłem, że w tym odcinku pokażę ciągniki, w późniejszych odcinkach będę pokazywał maszyny do nich. Aż później zmienimy oczywiście na inne, bo to jest na razie taki, nie chcę tworzyć na razie modpaka czy coś takiego, że później w opisie będę musiał ich wklejać, po prostu pokażę wam najlepsze dane ciągniki, tak o, bo uważam, że na pewno się dzisiaj troszeczkę rozgadam. Konfigurację możemy mieć z obciążnikami do 540 kg, chlapacze możemy mieć, albo nie, ktoś chce, ten ma. Możemy mu dać oczywiście bliźniaki tylne, choć naprawdę do tego ciągnika nie, do tego ciągnika nie polecam, bo polecam do jego braciszka, czyli ciągnika 1224. To jest Ursus, który zobaczycie na pewno na mojej serii od 60 do 1000, bo nie widzę możliwości, żeby ten piękny ciągniczek nie trafił do mnie na gospodarstwo. No, powiem tak, no grzechem byłoby go nie skupienie. No zobaczyć, jak on fajnie w środku wygląda. No teoretycznie, no w sumie za bardzo dużo różnicy nie ma w środku, ale naprawdę jest naprawdę bardzo fajnym ciągniczkiem. Światła oczywiście działają. Szkoda, że nie ma kogutów, ale odpalimy go.
Dźwiękiem w sumie nie będą się różniły, bo to są praktycznie, to jest, kasztan praktycznie robi wszystko jak silniki raczej na jeden dany model. Jak zrobił jeden, to zaczął wypuszczać po prostu kilka ciągników. I on tak tu, proszę zobaczyć, wygląda. I mamy od razu ten sam ciągnik, tylko w innej konfiguracji, czyli Ursusa 1604. Tak tu wygląda 16. No praktycznie no co, tak samo, troszeczkę inaczej ustawienia świateł. Mniej więcej tak to wygląda tylnie. Wszystko się fajnie zapala. Ciągnik w środku też jest ładny. No 16 na pewno będziemy mieli i na pewno Ursusa, bo Zetor jest troszeczkę słabszy, jeśli chodzi o moc. Na pewno 16 będzie spoko, bo ona ma aż 160 koni mechanicznych. Zobaczmy, szybciej mi idzie niż wcześniej, bo już mam czwartą minutę, jestem już na 16, więc fajnie, bo oczywiście nagrałem 6 minut wcześniejszy odcinek, ale się nie nagrał. No i proszę zobaczyć, tu mamy konfigurację kolorystyczną. Tu mamy, proszę zobaczyć, możemy mu dać czerwony kolor, tu możemy mu dać na przykład czarny. Konfigurację tak samo, możemy mieć 540 kg, mamy opony Old Hoops, Trelleborgi, Michelinki, Nokianki, które naprawdę bardzo fajnie wyglądają. Mamy oczywiście ustawienia, obciążniki, podwójne bliźniaki, mamy błotniki plastikowe i oczywiście mamy konfigurację 16-14, która jest właśnie tą fajniejszą, bo właśnie konfiguracją. Fajniej wygląda to w masce. Mamy oczywiście 1604 Custom. Mamy zwykłą Ursusa 1604. Mamy oczywiście, przepraszam, mamy oczywiście 1224, 1214 i 1204. Tak to wygląda, jeśli chodzi o Ursusa. Kolejnym ciągnikiem jest Ursus 1614. To ten sam praktycznie model, tylko właśnie jest większy, więc on tak proszę zobaczyć wygląda. I możemy właśnie zobaczyć, że jest bardzo fajnym ciągniczkiem. Tutaj go zrobimy oczywiście na czerwono. Możemy posłuchać jego dźwięki. Dałem mu plastikowe, no 16-14, taki ciągnik raczej będę wolał mieć w swoim gospodarstwie. 160 koni jednak robi z robotę. No Ursus 1604 też jest ładny, ale mówię, że najładniejszym ciągnikiem mi się podoba i ogólnie wolę 1224, to jest bardzo fajny ciągniczek. Kolejnym ciągnikiem, bo później chyba są już tylko Zetory, mamy Ursusa 904. To jest taki mniejszy ciągniczek, on jest właśnie, go mamy na mojej gospodarstwie od 60 do 1000. Ciągniczek będzie oczywiście przyszłościowym ciągniczkiem, dopiero w późniejszym etapie.
Będziemy właśnie kupywali do niego maszyny, bo dlaczego nie? Bo chcę sobie troszeczkę pojeździć Fergusonem i Deutz-Fahrem, oczywiście później sprzedamy, ale no to nie było tematu. No i proszę zobaczyć, on wygląda mniej więcej tak. Ja ogólnie właśnie wolę jeździć 904. Wolę nim jeździć pod turem. Ja mu zawsze można oczywiście kolory są te same, możemy dać, ja robię coś takiego zawsze plastikowe mu daję mu konsolę i kolor zostałem w sumie taki jak jest. Więc tak zawsze wygląda. No mi się wydaje, że to jest bardzo fajna konfiguracja. Jeśli chodzi dalej, mamy już praktycznie ten sam model ciągników, tylko pod marką Zetora. No i mamy co? Mamy Zetora 046. No Zetor naprawdę bardzo fajny. Nie wiem czemu, ale już sama taka nazwa Zetor, no już się wydaje tak też, że to jest inny ciągnik. Niby ten sam ciągnik, ale no jednak Zetor, no bardzo fajnie to wygląda. Mamy też chyba ten sam model, bo to jest 12, a tu mamy 16045, to są z tego samego właśnie custom. To są właśnie ten sam model ciągników. Nie będziemy już ich odpalali, włączali, bo to są praktycznie te same co Ursusy. Jedynie co się różni, to jest zawartość w sklepie. Tu są 60, to jest o, to jest Zetor, który tu mamy. Możemy mu znowu kolory zmienić. Ten ma, może, różnica jest taka, że Zetor ma niebieski kolor. No, Zetor może być niebieski, Ursus zielony. Taka jest różnica. No opony praktycznie wszystko takie same, błotniki, konfiguracje mamy, jak widzicie, największa to jest 155 koni. Ursus oczywiście miał tych koni więcej. Więc tak to wygląda. Kolejnym ciągnikiem to jest podróba 12, czyli Zetor 12011. Bardzo fajny ciągniczek, mówię. Zetorem jeszcze nie jeździłem, dlatego ten Zetor, bądźcie pewni, że zobaczymy właśnie tego Zetorka chyba na moim gospie, bo jeszcze nie wiem, czy zobaczymy ten model, czy ten mniejszy, bo naprawdę mi się bardzo podoba model Zetora. Zetor chyba jest od Pushkapa i od Kasztana razem, bo jeśli chodzi o te Zetory i te maszyny, to wszystko robił Kasztan, ale te Zetory, te trzy Zetory chyba zrobił Kasztan z Pushkapem. Znaczy Pushkap je zrobił, ale chyba na bazie Ursusów Kasztana. Tak mi się wydaje, nie wiem, nie bijcie mnie w komentarzach. Po prostu na ModHubie jest napisane, że nie tylko Kasztan zrobił ten mod. Tak to właśnie wygląda Zetor. No nie będziemy odpalić, bo to jest praktycznie to samo. Zaraz pójdziemy do sklepu, bo Ursus pokaże od razu wszystkie ciągniki, choć nie. Możemy w sumie iść zobaczyć teraz ten Zetor. Mam troszeczkę modów włączonych. No, możecie wiedzieć, co będzie w kolejnych odcinkach, bo mam na pewno, przygotuję wam Fergusony. Na razie chcę zrobić właśnie Zetorki, zaklepać. No i mamy Zetora 12011. Jest strasznie drogi, 65 tysięcy.
Naprawdę, no może, tutaj różnica jest taka, że właśnie Zetor ma większą konfigurację kolorów niż Ursusy od Kasztana. To jest jedyny w sumie taki plus, że naprawdę mamy większą różnicę. Mamy chlapacze i naklejki. Gdzie są naklejki? A ja nie wiem, gdzie naklejki się robią, nie? Ja jestem ślepy. Nie widzę, gdzie są naklejki. Ustawienia świateł możemy sobie ustawić. No, Zetor jest bardziej rozbudowany. Konfiguracja mamy Zetora Krystala. Era właśnie 1206. Mamy Krystal z turbem, czyli 30, dodatkowe 15 koni. No i to właśnie jest taka różnica, że możemy dać mu turbo. Mi się wydaje, że turbo to jest bardzo fajne. Obciążniki oczywiście mały, średni, duży, konsole ładowców. No mówię, ten Zetor jest bardziej rozbudowany. I mamy jeszcze Ursusa, którego, znaczy Zetora, który mi się najbardziej podoba, bo uwierzcie mi, takim Zetorem to jest ciągnik, na którego czekałem. Dlaczego? Bo właśnie on jest lepszy niż większość ciągników, których praktycznie w tym materiale wam pokażę. Mam właśnie markę Trelleborki, Michelinki, Nokianki, no wszystko tu jest. Oczywiście chlapacze i naklejki, Lech Poznań strzela bramkę, to są mi powiadomienie, więc przepraszam. Ustawienia świateł, damy takie, krystal i właśnie tu co jest najfajniejsze w tym ciągniku. Mamy oczywiście 80, czyli 8045, mamy 8145 i dziesiątkę. Mamy oczywiście dziesiątkę, która mi się najbardziej podoba. Mamy tutaj właśnie 800 i właśnie dziesiąteczkę. 10 046 i właśnie fajnie, bo nie mamy Ursusa właśnie 10 dziesiąteczki, więc możemy sobie właśnie pośmigać Zetorkiem i mówić, że to jest dziesiątka, więc fajnie, fajnie. Na pewno właśnie zobaczymy Zetora na mojej farmie i to będzie pierwszy ciągnik, którego chcę kupić, bo jak widzicie cenowo, właśnie cena takiego Zetorka to jest około 41 tysięcy. Co mnie ciekawi, dlaczego Zetor Crystal tak drogo kosztuje, bo Ursus 12 kosztuje 32 tysiące. Więc na pewno troszeczkę się wkurzyłem, bo nie zamierzam wydawać tyle pieniędzy na Zetora na pewno, więc chyba Zetora jednak nie zobaczymy na moim gospodarstwie. No ale mówię, no to polskie maszyny, na pewno na PG, że będziemy grali na te ciągniki, które tutaj zobaczycie.
Kolejnym ciągnikiem, jaki jest, to jest Krystal 80. To jest zwykły krystal, tylko jakby po prostu zrobiony jak dwunastka, tak szczerze, no to w sumie nie będziemy się nic za bardzo mówić. No jest jak zwykła dwunastka, nie? Po prostu zrobiona na 80. Taka słabsza wersja, no i według mnie lepiej to wygląda niż z napędem, bo to jest czwórka, nie czwórka, czekaj, bo mi się już wali, bo to mamy ją czwórkę właśnie z napędem, czwóreczkę mamy z napędem, no i czwóreczkę w sumie bez napędu, tak to możemy pokreślić. No w środku wyglądają praktycznie identycznie, tylko jak już mówiłem, to jest Zetor, tamten jest Ursus. Tu mamy właśnie krystala, ujdź, nie tu usiadłem, tu mamy właśnie kolejnego krystala, no dziesiąteczkę ja nie daruję sobie się jej nie kupię, ja ją muszę mieć na swojej serii i to będzie jeden z ciągników pierwszy, który będę planował kupić. No i oczywiście stara, poczciwa 60. 60 od drivera. Odpalę, żebyście usłyszeli te dźwięki. No, bardzo fajny ciągniczek, no kurde, nie? No nie no, najlepszy ciągnik jaki może być. Mamy również jeszcze z napędem 60. Kabina jest naglak. I to jest najbardziej rozbudowany ciągnik w tej grze. Dlaczego? Już pokazuję. Mamy tutaj oczywiście 60 i mamy właśnie Ursusa C355. Możemy mu dać takie różne kolorki, na przykład możemy mu dać czerwony, tu możemy dać mu taki pomarańczowy, bo czemu nie? I możemy mu, tylko właśnie czemu to nie działa, możemy mu dać na przykład coś takiego, fajny ciągniczek i jedziemy. Do konfiguracji kabin. Mamy bez kabiny, mamy puszkę, mamy BK 355, mamy Kunowa, mamy Sokółeczkę. Sokółka bardzo fajnie wygląda. Na pewno na jakiejś serii może będzie. Lubsko mamy. Lubsko w sumie nie lubię, ale też fajnie jest. Mamy Czeszka NT. Czeszką w sumie kabinę. Mamy moją ulubioną kabinę, czyli Koja. Koję lubię do 900. Szkoda, że nie mamy od Karasia. Mamy oczywiście Sokółkę dwójeczkę. Co tam dalej mamy? Mamy oczywiście Naglaka, którego w sumie posiadam w rzeczywistości. Co tu mamy dalej? Mamy Naglaka dwójkę. Mamy... I no jest bez kabiny. Mamy oczywiście tutaj markę kół. Chyba jeszcze są balonówki.
Szerokie. No różne, mamy standardowe, mamy obciążniki opon, mamy coś tam, mamy coś tam, różne, mamy oczywiście wzory, mamy trójkąt odblaskowy, wzmocnienie błotników, trójkąt odblaskowy i wzmacniacze. Konfigurację możemy oczywiście dać mu jej <clears throat> C360 takiej wersji innej. Mamy właśnie taki bardziej taki o, różny, nie? Mamy właśnie C360, no i mamy C355. Mamy oczywiście obciążniki, możemy jej dać, możemy dać jej 1, możemy maksymalnie dać chyba ich 5, a nie jednak 6. I możemy dać jej tura. Przedniego oczywiście z 60 jest również tur. Ja która nie kupywałem, bo wam zaraz go pokażę. No i tak samo jest po prostu z tym ciągnikiem, tylko ten ma po prostu napęd, więc tu za bardzo się nim nie będę bawił. Weźmy, chodźmy do ładowacze czołowe i tu powinien być w modyfikacjach tur do Ursusa i to jest ten, o, to są dwa tury właśnie do Ursusa, tak one mniej więcej wyglądają, może być czerwony, może być czarny, tu mamy jeszcze taki inny tur, mi się podoba w sumie czerwony tur, ten o, w wersji czerwonej, taki nowszy, mamy do nich różne rzeczy. Kolejnymi ciągnikami, już w sumie końcówką, to są już z nowszych ciągniki, czyli Zetor Proximka. Mamy, to jest Proximka chyba od Arka. Właśnie ona bardzo fajnie wygląda. W środku odpalimy ją, żeby właśnie zobaczyć. <clears throat> Biegi wszystkie są ruchome, nie? To jest najlepsze, jak biegi włączamy, to jest wszystko ruchome. Bardzo fajny ciągnik i mamy taką praktycznie samą Proximkę, tylko w wersji kolorystycznej zielonej. Mi się bardzo ona podoba, bo Proximce możemy zmienić kolor. Mamy 17 minut, więc nawet szybko poszło. Myślałem, że będziemy tu pół godziny siedzieć, a tu proszę, jednak krócej. Mamy Proximkę, możemy właśnie jej dać różne kolory. Jak dobrze widzicie, może być biały, czarny nawet. Mamy kolor podstawowy, bo jak ktoś chce, może mieć fioletową, może mieć nawet różową, a tu na przykład może wziąć sobie, nie wiem, taki odaszek, no mówię, no do wyboru, do koloru, można dać klatkę leśną, można nie dawać, możemy dać jej oczywiście Proximę 120 power, można dać jej obciążniki 150, 250, 300, 450 kilo. Możemy oczywiście dać jej obciążniki tutaj w konfiguracji. Tuza możemy jej dać w konfiguracji, mamy właśnie Nokianki, co tu mamy, błotniki, możemy dać tylko przednie, tylko tylnie, przednie i tylnie.
Możemy dać ewidentnie tuza, no mówię, no fajny ciągniczek, warty do w sumie zobaczenia. I kolejnym już z dwóch średnich w sumie ciągniczków, które nam zostały, to jest Zetor Forterra. Muszę zobaczyć, czy Forterra też ma ruchome biegi? Nie, Forterra nie ma, ale Forterra jest naprawdę bardzo fajnym ciągniczkiem i na pewno ja nim chętnie pośmigam na jakiejś polskiej mapie. Mówię, to są ciągniczki raczej już takie, żeby sprzedać właśnie coś takiego, wymienić sobie taki wygląd ciągnika na taki. Mamy również jeszcze w wersji białej z czerwonymi napisami, ona mi się naprawdę podoba. Dlaczego ty, panie, mi tu wchodzisz, jak chcę wyjść tu? To właśnie edycja specjalna, no odpalać nie będziemy, po prostu idziemy na średnie ciągniczki. Oczywiście wszystkie ciągniki zobaczycie w opisie. Tu mamy właśnie Forterrę, no konfiguracje jest ich różne, możemy dać konsolę, możemy dać przedni tuz, możemy dać szerokie opony, nokianki, możemy jej dać maksymalnie na moc silnika to jest 147 w edycji specjalnej albo 147 w edycji czerwonej. I uważam, że to jest naprawdę fajny ciągniczek, tylko jak już mówiłem, Zetorek to jest taki już taki nowszy ciągnik, jeśli chcecie mieć na swoje gospodarstwo, właśnie wymienić jakiś, jeśli gracie realne gospo, możecie wymienić jakiś starszy ciągnik na właśnie jakiś nowszy ciągnik, a nie tracąc, niepotrzebnie wykorzystując jakieś zapotrzebowanie dużej ilości mocy. Jeśli gracie na jakimś małym polskim gospodarstwie, uważam, że wymienienie, czy nie wiem, jakieś dofinansowanie z Unii, że chcieliście sobie jakiś nowy ciągniczek, wygląda bardzo fajnie. I przechodzimy do dwóch dziewiętnastek, tylko że tej nie kupywałem. To jest Ursus 19, jej nie kupywałem, ale mogę wam ją pokazać w edycji sklepu. Jej nie kupywałem, dlaczego? Bo ten model Ursusa jest po prostu ładniejszy. To jest oczywiście Ursus 16 54 i 19 54. Możemy dać mu oczywiście obciążnik, możemy dać duże obciążniki, naprawdę duże obciążniki. Możemy konfigurować silnika, zmieniać i będzie miał maksymalnie 225 koni mechanicznych. Mamy ustawienia kół, obciążniki, ble, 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 podwójne, bliźniaki, ble, ble, ble. No mówię, to jest najlepszy ciągnik, 1934, ja wolę 1664M. Odpalmy, niech zobaczmy ten ich dźwięki. Patrzcie, wszystko jest ruchome, biegi.
Wiem, no wszystko, biegi są, widzicie, ruchome, wszystko fajnie, najlepszy ciągniczek. Ja muszę kończyć, to ja byłem Tomcio, to są taki modpack polskich maszyn w sumie na polskie gospodarstwo, czyli po prostu Zetory oraz Ursusy. Wszystkie praktycznie ciągniki jakie widziałem. Jeśli są jakieś ciągniki, to na pewno jakiś tutaj ominąłem, na pewno zobaczymy na przyszłych właśnie odcinkach. Ja chciałem, na pewno na następne odcinki będą modyfikacje do tych bydlaków, bo na pewno są fajne modyfikacje polskie, jakieś bronki, jakieś siewniki, talerzówki, jakieś różne rzeczy są modyfikacje fajne i właśnie one w poprzednich odcinkach będą, znaczy w następnych odcinkach będą pokazane, bo poprzednich przecież ich nie było. No i co? Ja byłem Tomcio. Do następnego, widzimy się za tydzień. Za tydzień chyba nie będzie prezentacji map, po prostu zrobimy sobie ciąg dalszy po prostu tych maszyn, bo za tydzień właśnie chyba pokażę wam maszyny do tych ciągników i jak te ciągniki pracują, bo skoro już mam ich kupionych, to po prostu je zobaczymy. A na pewno zobaczymy po tych ciągnikach i ich maszynach, zobaczymy Lubelską Dolinę jako prezentacja mapy na konsolę. Więc na razie, cześć i trzymajcie się, miłego dnia.